Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Tropem Hubala. Nazywam się Ewa Pawlus i zapraszam Was na kolejny materiał poświęcony majorowi Henrykowi Dobrzańskiemu. Tak się złożyło, że pod koniec zeszłego roku zostałam właścicielką wymarzonej Alfy Romeo, co z kolei postawiło mnie przed koniecznością uzyskania w końcu prawa jazdy kategorii B. Przygotowuję się właśnie do egzaminu z teorii, mam go za kilka dni, więc siłą rzeczy dużo czasu spędzam brnąc przez wszystkie regulacje, przepisy drogowe i inne tego typu zagadnienia, ale zaczęłam się przy okazji też zastanawiać, czy w życiorysie samego Hubala można wskazać jakieś wątki motoryzacyjne, czy dałoby się odpowiedzieć na pytanie, czy posiadał jakiś samochód, jeśli tak, to jaki, jeśli miał prawo jazdy, to kiedy je uzyskał i tak dalej, i tak dalej. Z racji chociażby specyfiki czasów, w których Hubal żył, nie ma niestety tych wątków zbyt dużo, ale są. Pozbierałam je tutaj razem i powstanie z tego chyba wideo niezbyt długie, w przeciwieństwie do tych, które dotąd uka- ukazywały się na kanale, ale mam nadzieję, że tak czy siak Was zaciekawi. Zacznijmy może od pierwszej regulacji prawnej, która ukazała się w odrodzonej Polsce na temat właśnie tego, jak zachowywać się powinni kierowcy na drogach. Była to ustawa z października tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku o porządku, o przestrzeganiu porządku na drogach publicznych. tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok to także czas, kiedy zaczynają powstawać pierwsze kursy czy też szkoły jazdy. Natomiast od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku na łamach magazynu Auto były publikowane listy absolwentów takich kursów, którzy byli zresztą też wpisywani do Centralnej Ewidencji Szoferów. Muszę Wam powiedzieć, że przejrzałam roczniki tego czasopisma i nie udało mi się znaleźć nazwiska Dobrzańskiego, w sensie Hubala, i nie wiem też przez to, czy, gdzie i kiedy Dobrzański uzyskał uprawnienia do prowadzenia pojazdu. Znalazłam natomiast inną ciekawostkę, może nie bezpośrednio związaną z nim, ale dotyczącą jego, no powiedzmy, życia rodzinnego. Chodzi mi tutaj dokładnie o jego ojca, również Henryka Dobrzańskiego. Pan Dobrzański pod koniec lat dwudziestych mieszkał w Poznaniu ze swoją drugą żoną. Tam pracował dla firmy Bracia Nobel, która działała w branży rafineryjnej. No ale ponieważ nie samą pracą człowiek żyje, no to najwidoczniej pan Dobrzański znalazł sobie hobby w postaci motoryzacji właśnie. A dlaczego mogę tak sądzić? Dlatego, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wspomniane już czasopismo Auto wymienia go na liście członków Komitetu Wielkopolskiego Automobil Klubu.
Jeśli zaś chodzi o samego Hubala, to pierwszy samochodowy wątek w jego biografii pojawia się troszeczkę wcześniej, w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Ówczesny rotmistrz Dobrzański wszedł wówczas w skład naszej reprezentacji oficerskiej, która pojechała na międzynarodowe wojskowe konkursy hipiczne, czyli skoków przez przeszkody, do Londynu i Aldershot. Nie będę ukrywała, że jeździecki wątek w biografii Hubala to jest mój nomen omen konik, więc boję się, że tutaj odpłynę w jakąś wielką dygresję. Dość powiedzieć, że było, były to zawody wysokiej rangi, w której brało udział no, kilkaset koni, jeśli dobrze pamiętam trzysta osiemdziesiąt sześć. Oczywiście gro z nich pochodziło z Wielkiej Brytanii, ale byli też reprezentanci innych europejskich krajów, w tym najgroźniejsi nasi rywale, czyli Włosi. Przebieg tych zawodów to jest oczywiście temat na zupełnie osobny film, natomiast tutaj warto powiedzieć, że kilka dni przed ich rozpoczęciem nasi kawalerzyści wybrali się na samochodową wycieczkę w kierunku wspomnianego już przeze mnie wojskowego obozu Aldershot. W podróży tej towarzyszył im nasz rodak mieszkający na wyspach, który początkowo pełnił funkcję kierowcy, ale po jakimś czasie stery samochodu, jeśli można tak powiedzieć, przejął od niego właśnie rotmistrz Dobrzański. W tym miejscu chciałabym oddać głos rotmistrzowi Adamowi Królikiewiczowi, który należał wówczas do naszej reprezentacji, był w tym samochodzie i zdarzenia z tamtego dnia zanotował w swoich powojennych wspomnieniach o takim dość wymownym tytule Olimpijska szarża, dlatego że Królikiewicz należał już wówczas do jednego z najbardziej utytułowanych naszych jeźdźców, zdobywca, był zdobywcą medalu olimpijskiego w Paryżu w dwudziestym czwartym roku, co jest tym bardziej godne podkreślenia, że jeśli chodzi o jazdę konną, to był samoukiem. Przywołując tamten dzień, pisał on: Pędziliśmy wypolerowaną jak lustro asfaltową drogą, którą w bliskich odstępach przecinały inne boczne. W chwili, gdy mijaliśmy jedno z nich, nagle, w ostatniej chwili, Dobrzański zdecydował się na gwałtowny, ostry zakręt. Wóz, tracąc równowagę, zawirował, wywrócił się i razem z nami wylądował w przydrożnym, płytkim i miękkim rowie. Kawaleryjska jazda skończyła się na szczęście bez groźnych następstw. Nieważne ślady potłuczeń, poszarpane ubrania cywilne, ale strach, jaki nas obleciał i zdenerwowanie możliwością lekkomyślnego wykończenia się przed zawodami na, y, zakarbowaliśmy na konto ryzykownej fantazji Henia. Niedługo czekaliśmy na rewanż. Wkrótce nadarzyła się świetna okazja. Kilka dni później, dwudziestego szóstego czerwca, nasza reprezentacja wzięła udział w drużynowym konkursie o Puchar Księcia Walii.
W czasie tego wieczoru nie udało nam się zdobyć ostatecznie tego trofeum, natomiast Dobrzański miał swój wielki dzień, dlatego że na pożyczonym od kolegi z zespołu, czyli od Kazimierza Szoslanda, wałachu o imieniu Fagas, dwukrotnie pokonał tor przeszkód, nie mając ani jednego punktu karnego. Był to wyczyn zasługujący na szczególną uwagę nie tylko dlatego, że miał bardzo mało czasu na to, żeby zgrać się z wierzchowcem, którego wcześniej nie znał, ale także dlatego, że przeszkody w Londynie były wyjątkowo trudne. Nie tylko wysokie, ale także opatrzone takietami. Takieta to taka cieniutka listewka, która jest kładziona na drogi i która weryfikować ma czystość danego skoku, bo wystarczyło ją tylko lekko trącić kopytem, żeby ona spadła, a czasami wystarczył nawet do tego podmuch wiatru od przelatującego nad drągami konia, więc trzeba było te wysokie przeszkody pokonywać jeszcze z odpowiednim zapasem. Wyczyn Dobrzańskiego doceniła nawet prasa angielska, chwaląc go bardzo za to, czego dokonał. I mimo tego, że naszej drużynie nie udało się wydrzeć Włochom zwycięstwa w tej konkurencji, to bardzo liczyliśmy na to, że w czasie dekoracji ten znakomity rezultat przyszłego Hubala zostanie przez organizatorów wyróżniony jakąś specjalną nagrodą indywidualną. Taki zwyczaj panował zresztą na kontynencie, chociażby w Nicei, gdzie drużynowy, drużynowa nagroda to jest swoją drogą, ale nawet jeśli spoza tej zwycięskiej drużyny był jakiś jeździec, który miał najlepszy indywidualny wynik, to on również otrzymywał nagrodę honorową ufundowaną na przykład przez jakiegoś dyplomatę. Tak było na kontynencie, ale niekoniecznie na wyspach. Okazało się, że gospodarze albo nie honorują, albo nie, nie znają tego zwyczaju. W każdym razie y, ich zachowanie wywołało głębokie rozgoryczenie wśród naszej ekipy, nie mówiąc już o samym Dobrzańskim, który, dla którego to ten wielki sukces był z jednej strony powodem właśnie do olbrzymiej radości i dumy, a z drugiej przyniósł mu wiele złości, czy też właśnie potężnego rozczarowania z racji tego, że nie został za niego w ogóle wynagrodzony. Upust swoim emocjom dał, dał w drodze do hotelu, już w drodze po, powrotnej po, po konkursie, ale jego nastrój koledzy postanowili wykorzystać właśnie do tego, żeby wziąć rewanż za, ten, za tę przygodę z samochodem. Dlatego zresztą Wam tutaj to wszystko opowiadam. Mianowicie postanowili wziąć hotelowy wazon, dobrze dobrze im znany, bo mijany na korytarzu, zapakować go w jakieś ozdobne pudełko, dołączyć na hotelowej papeterii list pisany po francusku, niby to w imieniu organizatorów, w których wyrażają oni głębokie przeprosiny za te, to swoje zaniedbanie, a jednocześnie wielkie uznanie dla dokonania Dobrzańskiego i proszą go, żeby przyjął w ramach zadośćuczynienia ten drobny y, podarunek w ich imieniu od nich. Jak pomyśleli, tak zrobili. Tutaj pomysłodawcą był e, wspomniany już Królikiewicz. Pod byle pretekstem zebrali się z powrotem w pokoju Henia i czekając, aż pokojówka dostarczy umówiony pakunek, zaczęli podkręcać atmosferkę, znowu budzić w Dobrzańskim te negatywne emocje, które być może już trochę e, przygasły. Wychwalali jego wspaniały występ i pomstowali razem z nim na gospodarzy, organizatorów zawodów, gdy nagle właśnie rozległo się pukanie do drzwi. Pokojówka przyniosła pakunek, do którego otwierania Dobrzański natychmiast się zabrał. Zaczął oczywiście od listu. No i w miarę czytania twarz mu się zaczęła wypogadzać. W końcu rzekł do kolegów, że no panowie, pomyliliśmy się co do Anglików, jednak naprawili swój błąd, źle ich oceniliśmy. I zaczął im czytać fragmenty pisma, które przecież było bardzo dobrze znane, a na koniec zaczął rozpakowywać pozostałą przesyłkę. No i w momencie, <laughs> kiedy ujrzał dobrze mu znany wazon, jego koledzy ryknęli śmiechem, a on sam się, krótko mówiąc, zagotował. Rzucił się nawet do walizki, w której podobno miał <laughs> rewolwer, więc pozostali oficerowie na wszelki wypadek ewakuowali się do swoich pokoi. Złość Dobrzańskiemu chyba dosyć szybko przeszła, z tego co pisał Królikiewicz. Po jakimś czasie był w stanie docenić um, dowcip, który um, wywinęli mu koledzy, dlatego że sam był figlarzem i sam lubił płatać e, różnego rodzaju żarty e, innym osobom. Puenta tej historii jest taka, że gospodarze rzeczywiście po jakimś czasie zrozumieli swój błąd, swoje faux pas i przyznali Dobrzańskiemu na osobnym, specjalnym posiedzeniu komisji organizatorów um, złotą papierośnicę, czyli nagrodę wcześniej nieprzewidzianą regulaminem, na której wygrawerowany był odpowiedni okolicznościowy napis. Wróćmy może do wątków samochodowych, bo tak jak się obawiałam, trochę pozwoliłam sobie na dygresję sportową. Sześć lat później, w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, dowódca dwudziestego Pułku Ułanów imienia króla Jana trzeciego Sobieskiego, stacjonującego w Rzeszowie, podpułkownik Edward Godlewski wydał rozkaz, w którym zezwalał pięciu oficerom na przetrzymywanie własnego pojazdu na terenie koszar. Wśród wymienionych figuruje także nazwisko majora Henryka Dobrzańskiego, który wówczas pełnił funkcję dowódcy szwadronu zapasowego, natomiast rozkaz nie podaje, o jakiego rodzaju markę czy też model samochodu chodziło.
Istnieją za to pewne poszlaki, które pozwalają sądzić, że w pewnym momencie, pod koniec lat trzydziestych, major Dobrzański był właścicielem samochodu marki Ford o numerze silnika C szesnaście trzysta cztery. Mówię to na podstawie pewnego obwieszczenia, które ukazało się w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku na łamach wileńskiego dziennika Słowo. Chodzi tutaj dokładnie o obwieszczenie o licytacji ruchomości, w którym czytamy. Komornik Sądu Grodzkiego w Wilnie Rewiru drugiego podaje do publicznej wiadomości, że dnia trzydziestego lipca trzydziestego siódmego roku o godzinie jedenastej w Wilnie, ulica Mickiewicza numer sześćdziesiąt dwa, odbędzie się pierwsza licytacja ruchomości należących do Henryka Dobrzańskiego, składających się ze wspomnianego już przeze mnie samochodu marki Ford, w dobrym stanie oszacowanych na łączną sumę dwóch i pół tysiąca złotych. Prawdę mówiąc, nie jestem w stanie Wam powiedzieć na sto procent, czy doszło tutaj do zwykłej e, zbieżności nazwisk. Byłoby to co najmniej dziwne, gdyby to była tylko zwykła zbieżność, dlatego że w tamtym roku, w trzydziestym siódmym, Dobrzański służył w czwartym Pułku Ułanów Zaniemańskich, mieszkał w Wilnie, co więcej, na ulicy Mickiewicza, wspomnianej już tutaj w tym ogłoszeniu, tylko że pod numerem piątym. Z drugiej zaś strony, koniec lat trzydziestych to jest czas, kiedy Dobrzański utrzymuje kontakt ze swoim ojcem, który, jak pamiętamy, również miał na imię Henryk i również interesował się motoryzacją. Być może więc nie chodzi tutaj w tym wypadku o Hubala, ale o jego ojca. Tego niestety nie jestem w stanie Wam zweryfikować przy obecnie znanych mi źródłach. Mogę tylko powiedzieć, że w zbiorach rodzinnych Dobrzańskich zachowała się fotografia wykonana właśnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Wilnie, a która przedstawia majora Henryka Dobrzańskiego w towarzystwie jego żony Zofii z domu Zakrzeńskiej oraz zaprzyjaźnionego z nimi doktora Zajączkowskiego. Wszyscy oni pozują na tle samochodu, który niestety w dużej mierze jest przesłonięty przez ich sylwetki, natomiast te szczegóły, które widać, czyli charakterystyczna kryza nad oknem oraz klamka z przodu, a nie z tyłu drzwi, pozwalają mniemać, że mamy tutaj do czynienia nie z Fordem wymienionym w tym obwieszczeniu o licytacji, ale raczej z Fiatem, z Fiatem pięćset. Co do tego ostatniego mamy pewne świadectwa, które jakby przemawiają za tym, że major Dobrzański pod koniec lat trzydziestych dysponował takim samochodem. Chodzi mi tutaj o relację ówczesnego podporucznika rezerwy Jana Jareckiego, który we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku znalazł się w szeregach sto dziesiątego Rezerwowego Pułku Ułanów, w którym ostatecznie Dobrzański otrzymał funkcję zastępcy dowódcy.
Jarecki wspominał, że spensjonowany major od chwili wybuchu wojny szukał jakiegoś przydziału, a kiedy nie znalazł go w Hrubieszowie, dociera do Białegostoku. Tam otrzymał wreszcie upragniony przydział do sto dziesiątego Pułku Ułanów. W początkach września złapał pułk na kwaterach polowych, zręcznie manewrując swoim Fiatem pięćset. Samochód ten zresztą uchodził pod koniec lat trzydziestych za jeden z tańszych modeli i można było go już nabyć za sumę trzy tysiące osiemset złotych. Dla nas być może ta kwota nie wydaje się jakaś astronomiczna, ale pamiętajmy, że ten przelicznik zarobków był w drugiej Rzeczypospolitej trochę inny. Dość powiedzieć, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, gdy rozpoczynał służbę w czwartym Pułku Ułanów Zaniemańskich, major Dobrzański otrzymywał, em, czterysta dziewięćdziesiąt złotych zasadniczego uposażenia oraz sto dwadzieścia pięć złotych dodatku. A przypomnijmy, że oprócz samego siebie miał również na utrzymaniu żonę i córkę. Dodatkowo, tak jak dzisiaj zresztą, y, kwota związana z zakupem samochodu to dopiero początek wydatków, y, związanych z jego, y, posiadaniem. Właściciele samochodów musieli co roku płacić podatek na rzecz Państwowego Funduszu Drogowego, no i droga była również benzyna. W tamtych czasach kosztowała pięćdziesiąt osiem groszy za litr, przy czym znaczną część tej kwoty tworzyły oczywiście, nic nowego, podatki. Wspomniana już przeze mnie podróż pięćsetką w poszukiwaniu przydziału, najpierw w Warszawie, potem w Hrubieszowie, aż na końcu w Białymstoku, jest ostatnim takim motoryzacyjnym wątkiem w biografii Hubala. Może jeszcze warto dodać na samo zakończenie, że jeden z Hubalczyków, Józef Alicki, wspominał, że major był zwolennikiem motoryzacji armii, że opowi- wypowiadał się głośno za jej modernizacją, czyli kolokwialnie rzecz ujmując za zsadzaniem ułanów z koni i przesadzaniem ich do samochodów. Jest to właściwie pojedyncze świadectwo, ale myślę, że możemy mu w dużej mierze zaufać, dlatego że Hubal był osobowością bardzo otwartą na wszelkiego rodzaju nowinki, ciekawą świata, więc to się moim zdaniem jakoś y, komponuje, a przynajmniej nie kłóci z tym, jakiego rodzaju był osobą. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli podobało Wam się to wideo, to zostawcie koniecznie kciuk w górę albo nawet komentarz, żebym wiedziała, czy takie treści są dla Was interesujące. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oczywiście bardzo Was proszę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A na razie dziękuję Wam i życzę miłego dnia. Do zobaczenia!